W czasie kampanii wyborczej zajmuję się kilkoma ważnymi tematami. Zajmuję się zamknięciem przez Platformę Obywatelską i Mniejszość Niemiecką Szpitalnego Oddziału Ratunkowego w Szpitalu Wojewódzkim na ulicy Katowickiej. Zajmuję się kwestią repolonizacji energetyki cieplnej Opolszczyzny. Zajmuję się wyjaśnieniem afery związaną ze sprzedażą ośrodka rehabilitacji w Suchym Borze i w końcu zajmuję się dzisiaj również aferą portową w Kędzierzynie-Koźlu, gdzie Platforma sprzedała nie wiadomo komu bardzo ważny kawałek Kędzierzyna-Koźla, port w Koźlu. Przez kilka tygodni pana Witolda Zembaczyńskiego, lidera Koalicji Obywatelskiej, zapraszałem do debaty o ważnych sprawach regionu. Pan Witold Zembaczyński dzisiaj zaprosił mnie na salę sądową za to, że mówiłem, że jego biznes naleśnikowy upadł. Szanowni Państwo, ja dzisiaj przeprosiłem i przepraszam pana Witolda Zembaczyńskiego za to, że zaufałem Gazecie Wyborczej, która pisała kilka lat temu, że biznes naleśnikowy pana Witolda Zembaczyńskiego, cytuję, nie wypalił. Przepraszam pana Witolda Zembaczyńskiego i od dzisiaj nazywam go królem naleśników i nazywam go najlepszym naleśnikarzem w Polsce. Najważniejsze dla mnie jest to, abyśmy w czasie kampanii wyborczej rozmawiali o ważnych tematach. Ja poruszam te cztery tematy ważne o służbie zdrowia, o repolonizacji ECO, o aferze portowej w Koźlu. Pan Witold Zembaczyński na razie poruszył dwa tematy. To jest kwestia likwidacji TVP Opole, a więc mediów publicznych na Opolszczyźnie oraz temat biznesu naleśnikowego. Moje przeprosiny dla pana Witolda Zembaczyńskiego zamykają jeden z jego dwóch najważniejszych tematów i ja go zachęcam do wzięcia udziału jednak do końca kampanii wyborczej w debacie z Januszem Kowalskim. Możemy oczywiście spotkać się przy naleśnikach i rozmawiać o ważnych sprawach dla regionu. O tym między innymi, dlaczego szpitalny oddział ratunkowy na ulicy Katowickiej zamykany jest przez jego kolegów z Platformy Obywatelskiej, dlaczego Platforma Obywatelska i Mniejszość Niemiecka sprzedały Suchy Bór, dlaczego Platforma Obywatelska sprzedała port w Koźlu i w końcu jaki jest jego stosunek do repolonizacji energetyki cieplnej Opolszczyzny. Zachęcam pana Witolda Zembaczyńskiego do udziału w poważnej debacie wyborczej. Tego od nas oczekują mieszkańcy Opola i Opolszczyzny. Pan Witold Zembaczyński bardzo zaniepokoił się tym, że powtarzałem relację Gazety Wyborczej, która pisała, że jego biznes naleśnikowy nie wypalił. Ja go za to dzisiaj bardzo serdecznie przeprosiłem. Tak, ja go bardzo za to serdecznie przeprosiłem. Określam go jako króla naleśników, określam go jako najlepszego naleśnikarza w Polsce, po to, żeby nie czuł się urażony, po to, żeby czuł się, że jego ego jest w jakiś sposób zaspokojone. Dla mnie ważne jest oczywiście to, żeby teraz przyjął moje zaproszenie do debaty wyborczej. Może być przy naleśnikach, może to być w jakimś innym miejscu, o ważnych sprawach dla regionu. Nie chcę się spotykać z nim na sali sądowej. Mieszkańcy Opolszczyzny oczekują, że kampania wyborcza będzie czasem poważnej debaty, a nie takich dziwnych utarczek między politykami.